Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która, proszę Państwa, poświęcona jest kolejnej inwestycji, jaką będzie realizował powiat tomaszowski. W tym przypadku mówimy o gminie Rzeczyca, miejscowość Rzeczyca, ulica Zielona. A dotyczy ona, proszę Państwa, utwardzonego pobocza. Tutaj o szczegółach powie pani dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, pani Elżbieta Rudzka i pozostali nasi goście, którzy są tutaj dzisiaj zebrani na tej konferencji prasowej. Bardzo serdecznie witam członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pana Marka Kubiaka. Witam również bardzo serdecznie przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, pana Leona Karwata. Witam przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, pana Włodzimierza Justynę. Witam, tak jak już tutaj wspomniałem, panią dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, panią Elżbietę Rudzką i witam właściciela firmy, firmy Śliwiński, pana Sebastiana Śliwińskiego. Proszę Państwa, ta inwestycja jest na poziomie ponad czterystu tysięcy złotych. To są konkretne pieniądze, jakie powiat tomaszowski inwestuje w infrastrukturę drogową po to, żeby bezpieczeństwo mieszkańców powiatu tomaszowskiego było na jak najwyższym poziomie. Bardzo się cieszymy, że możemy taką informację tutaj Państwu przekazać, że to jest też bardzo dobra informacja, w szczególności dla mieszkańców gminy Rzeczyca. To nie jest ostatnia inwestycja, jaką będziemy Państwu przedstawiać w tym roku, ale jedna z kolejnych, która będzie dochodziła właśnie do skutku. W tej chwili, proszę Państwa, głos oddam panu Markowi Kubiakowi, członkowi Zarządu Powiatu Tomaszowskiego. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, dzień dobry, witam serdecznie. Szanowni Państwo, ja niezmiernie się cieszę, ponieważ to jest kolejne czterysta tysięcy, które jest przeznaczone na modernizację dróg w powiecie tomaszowskim. czterysta tysięcy, bardzo duża kwota, która płynie do gminy Rzeczyca. Chciałbym tutaj gorąco podziękować, pogratulować również panu radnemu, panu Grzegorzowi Glimasińskiemu, przewodniczącemu Komisji Bezpieczeństwa, który również bardzo mocno zabiegał o inwestycje w gminie Rzeczyca. Szanowni Państwo, czasami można usłyszeć Pewne głosy niepokoju, pewne głosy zdenerwowania wśród mieszkańców, którzy przemieszczając się po naszym powiecie czasami są poddenerwowani, że jest taka ilość remontów. Ale szanowni Państwo, cieszmy się, ponieważ ta ilość remontów za chwilę się skończy, a później będziemy jeździli bezpiecznymi, szerokimi, dobrymi drogami i pięknymi chodnikami, które będą w naszym powiecie jak najbardziej funkcjonowały. Gratuluję gminie Rzeczyca, gratuluję powiatowi tomaszowskiemu za taką inwestycję, za kolejne czterysta tysięcy, które przeznaczone jest na remont, na utrzymanie dróg w naszym powiecie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu Markowi Kubiakowi, a teraz zapraszam do zabrania głosu pana Leona Karwata, przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Jako radny powiatu tomaszowskiego, a zarazem mieszkaniec gminy Rzeczyca, bardzo jest mi miło, iż mogę po raz kolejny uczestniczyć w konferencji prasowej dotyczącej przekazania środków na infrastrukturę drogową, wcześniej na nakładki, w chwili, w tej chwili na chodnik w Rzeczycy na ulicy Zielonej. Kwota pokaźna, bo ponad czterysta tysięcy. I w imieniu wszystkich mieszkańców, zarówno ulicy Zielonej, Rzeczycy i całej gminy Rzeczyca, chciałbym z tego miejsca podziękować Komisji Bezpieczeństwa i Transportu Publicznego na czele z jego przewodniczącym Grzegorzem Glimasińskim. Jest z nami również kolega Mariusz Szczępek, również panie Marku serdecznie dzięki. Dziękuję również wszystkim radnym naszego powiatu za dobrą współpracę, za merytoryczne podejmowane decyzje. Z tego miejsca również chciałbym podziękować panu staroście, a za pośrednictwem pana starosty wszystkim członkom zarządu, pani Elżbiecie Ojszczyk, obecnemu panu Markowi Kubiakowi, panu Michałowi Czechowiczowi i wicestaroście Leszkowi Ogórkowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Leonowi Karwatowi. Teraz zapraszam do zabrania głosu pana Włodzimierza Justynę, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym materializuje się kolejna duża inwestycja O dość dużym znaczeniu, szczególnie dla mieszkańców Rzeczycy, dla osób, które poruszają się pieszo. Jest to inwestycja, która przyczyni się bez wątpienia do poprawy bezpieczeństwa osób korzystających z tego chodnika. Tutaj również chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom i instytucjom zaangażowanym w realizację tego projektu. Cieszę się, że udało się pozyskać środki, dość znaczne środki na tą inwestycję i będzie ona mogła być w końcu zrealizowana dla pożytku mieszkańców Rzeczycy i, i gminy Rzeczyca. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo panu Włodzimierzowi Justynie. Teraz proszę o zabranie głosu panią Elżbietę Rudzką, dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji poświęconej inwestycjom realizowanym na sieci dróg powiatowych. Dzieje się u nas dużo dzięki zarządowi powiatu, dzięki radnym Rady Powiatu. Kolejna inwestycja realizowana na terenie powiatu tomaszowskiego, tym razem gmina Rzeczyca. Tak, dbamy również o poprawę bezpieczeństwa ruchu pieszych. Budowa utwardzonego pobocza na ulicy Zielonej ma przede wszystkim na celu zabezpe- zabezpieczenie tych poruszających się osób, tak, aby bezpiecznie poruszali się po drodze powiatowej. Tak jak pan starosta wspomniał, to nie koniec, przed nami kolejne, kolejne inwestycje. Z góry, jako dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, przepraszam za wszystkie utrudnienia, zakorki, ale szanowni Państwo, za chwilę to wszystko się skończy i będziemy jako mieszkańcy powiatu tomaszowskiego wszyscy mogli z tej infrastruktury coraz bezpieczniejszej korzystać i z tego miejsca jest mi niezmiernie miło, że takie informacje o kolejnych inwestycjach realizowanych na terenie powiatu mogę Państwu przekazywać wspólnie tutaj z radnymi i z zarządem powiatu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani Elżbiecie Rudzkiej. I teraz, proszę państwa, zapraszam do zabrania głosu właściciela firmy Śliwiński, pana Sebastiana Śliwińskiego. Bardzo proszę.
Dzień dobry bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jako właściciel firmy Śliwiński mogę zagwarantować, że prace, które będą prowadzone w Rzeczycy na ulicy Zielonej, będą wykonane należycie, starannie, na pewno w terminie. Za utrudnienia, które będą w tym czasie, przepraszam już dzisiaj. Mam nadzieję, że mieszkańcy pomogą, nie będą przeszkadzać. Robimy to dla Was. Zmieniamy otoczenie. Dziękuję Pani, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu Sebastianowi Śliwińskiemu. Proszę Państwa, w tej chwili zapraszam panią dyrektor i tutaj właściciela firmy Śliwiński do podpisania stosownych dokumentów. Bardzo proszę. Wspólne zdjęcie, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Ja na samym końcu bardzo serdecznie chciałbym podziękować tomaszowskim mediom za to, że jesteście Państwo z nami po raz kolejny, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy przekazujemy dobre i bardzo dobre informacje. To, co proszę Państwa należy podkreślić, to to, że zarówno Zarząd Powiatu, jak i Rada Powiatu Tomaszowskiego starają się, żeby ten rozwój na terenie powiatu był zrównoważony. Nie tylko miasto, nie tylko jakaś konkretna gmina, ale tak jak Państwo obserwujecie, te inwestycje, one przebiegają przez wszystkie gminy naszego powiatu, jak i również przez miasto Tomaszów Mazowiecki. I mamy nadzieję, że tak będziemy mogli dalej również te kolejne inwestycje poprowadzić, tak żeby wszyscy mieszkańcy naszego powiatu odczuwali konkretną poprawę stanu bezpieczeństwa. W tym przypadku mówimy o drogach i chodnikach. Dziękuję bardzo.